To jest właśnie spód butka, w którym Rybcia przemierzyła połowę szlaku dzisiejszego, idąc na... Tu jest jakaś podkładka chyba. Co, co to jest? Co to, co to jest? To jest jakaś wewnętrzna, wewnętrzna... Co to jest?
Najlepiej wygląda obcas, nie?
O, obcas wygląda świetnie, tak. Obcas wygląda świetnie, o tak. O. O, tak wygląda obcas. Super. To są buty, to są buty, które przeszły szlak w tej z powrotem po tych Karkonoszach, ale trzeba po prostu zrezygnować z firmy, która się nazywała o, Kajtek.
No, bo mi do herbaty wpadły. Górskie. Kajteki, kajteki, kajki.
Ładny but, z zewnątrz wszystko jest ok, no, zwróćcie zobaczcie.
Muszę wyciągnąć to sznurowadło.
No jest super, kurczę, w środku nawet tak samo, no. Ale co tu się narobiło?
Ja mam długie.
Cała podeszwa się rozwarstwiła.
Skarpetki mam długie.
To się wszystko dzieje, szanowni kochani oglądacze, w otoczeniu samotni. W otoczeniu samotni zmieniamy obuwie na awaryjne.
Mam skarpetki? Nie mam.
No.
Nie, na szczęście nie mam.
Siedzimy sobie oczywiście tradycyjnie przy...
To wstyd, jak ja zdejmę to, jak mam nogi czarne.
Lepiej nie zdejmować skarpetki, bo nogi mogą być po prostu czarne.
O Jezu.
No.
No.
Dobra, czyli tak, żegnamy buty, które tutaj się no, rzeczywiście spisały ile mogły, ale to jest tragedia, że...
Muszę sznurowadła wyciągnąć. Ojej, ale jak je tu wyjąć? Aha.
No, no papa. Tyle po butach, zostawimy je tutaj w samotni akademickiej.
Mhm.
Pa.